Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Soul Voice. W tym odcinku opowiem Wam coś na temat opryszczki, bowiem jest to choroba zakaźna i myślę, że dobrze wiedzieć, co robić, jeśli po prostu taka przypadłość nam się przydarzy. Jak w życiu różnie bywa, z pewnością każdy z nas chociaż raz w życiu miał tego typu opryszczkę. Oczywiście taka opryszczka może być również na różnych narządach, ale powiedzmy, że zacznijmy od tych podstawowych, którymi są nasze usta. Najczęściej opryszczkę po prostu dostajemy na ustach. No cóż, co to jest ta opryszczka? To po prostu małe, powiedziałabym, pęcherzyki widoczne na powierzchni skóry, które mają właśnie tego typu postać. Czasami pojawiają się oczywiście w późniejszych stadium strupki. Nie wygląda to zbyt apetycznie, no cóż, ale jakoś trzeba przeżyć. Opryszczka w ogóle jest, kochani, taką nazwą jakby ogólną dla zakażeń po prostu opryszczkowych. Jest to, kochani, taki wykwit skórny pojawiający się najczęściej właśnie w okolicy wargowej i przeważnie tej wargowej czerwieni. Zmiana ta, słuchajcie, wywołana jest przez oczywiście wirus o nazwie HSV1 oraz HSV2 z grupy oczywiście Herpes simplex. No cóż, zakażenie to jest, kochani, dosyć powszechne, powiedziałabym. Dochodzi do niego najczęściej w dzieciństwie lub podczas oczywiście kontaktów seksualnych z zakażonym partnerem. To właśnie ludzie są jedynymi źródłami, słuchajcie, zakażenia wirusem opryszczki. I powiedziałabym, że każda osoba, u której chociaż raz pojawiła się ta nieprzyjemna dolegliwość, jest jej po prostu nosicielem aż do końca życia. Niektórzy przechodzą ten stan zupełnie oczywiście bezobjawowo również. Opryszczka zazwyczaj pojawia się na ustach i zakażenie wirusem opryszczki może oczywiście przybierać jeszcze inne postacie, jak na przykład opryszczkowe zapalenie mózgu, słuchajcie, opryszczkowe zapalenie opon mózgowych, nie wiem czy słyszeliście, wyprysk opryszczkowy tak zwany jeszcze, czy też na przykład opryszczkowa choroba gałki ocznej, która również, kochani, się często zdarza. Do tego na przykład opryszczkowe pęcherzykowate zapalenie skóry różnego rodzaju. Cóż jeszcze? Opryszczkowe zapalenie gardła i migdałków również może się pojawić. Opryszczkowe na przykład pęcherzykowe zapalenie skóry, inne postacie na przykład zakażenia wirusem opryszczki również, ale to tak w skrócie.
No cóż, jeśli chodzi o wirusa, słuchajcie, opryszczki, to nigdy nie znamy dnia ani godziny, powiedziałabym, kiedy może nas zaatakować. Według niektórych szacunków jego nosicielami jest nawet aż 90% z opryszczką osób. Dlatego właśnie z tym schorzeniem zmaga się aż tyle osób. Wiadomo jednak, że w ogóle pierwszy epizod bolesny, tak zwany, takich bolesnych wykwitów w okolicy warg czy też nosa, może wystąpić oczywiście w każdym momencie. Jeśli cieszymy się, że przez całe życie nie mieliśmy opryszczki, niestety pewności do końca życia nie ma, że tak po prostu zostanie, ponieważ może się również ona pojawić w nieoczekiwanym, kochani, momencie. Kiedy wirus nie jest zajęty tak jakby oszpeceniem naszych ust w formie latenicznej, tak zwanej, czyli utajonej, przebywa on w końcowych nerwach i przeważnie w zwojach czuciowych w okolicy kręgosłupa. Kolejną ciekawostką jest fakt, że taka opryszczka to bardzo bliska krewna ospy wietrznej i półpaśca, co chciałam zaznaczyć. I doprawdy trudno sobie wyobrazić, słuchajcie, rodzinę, której odwiedziny byłyby nam bardziej niemiłe, co gorsza, jeśli ma się pecha na przykład, można w życiu doświadczyć wszystkich tych odmian chorób, przy czym opryszczki jako głównej. No cóż, z opryszczką bywa różnie, może się nie ujawniać oczywiście i może się nie ujawnić nigdy. Choć wirus drzemie w naszych zwojach nerwowych, może się ujawnić raz i zamknąć na przykład na zawsze, a może nawracać i to wielokrotnie, nawet co 2 tygodnie. I wciąż niestety nie ma tak jakby na to lekarstwa. No cóż, jeśli chodzi o objawy, ponieważ wirus HSV1 może się ujawniać, słuchajcie, pod wpływem zmian gospodarki hormonalnej waszej, niektóre kobiety w ramach dodatkowej atrakcji oprócz okresu mają co miesiąc na wardze bolesne, niestety, tak jakby szpetny, no mówiąc krótko, wykwit, bo nie wiem jak to nazwać. Tak jest bowiem sens życia opryszczki. Co jakiś czas, gdy zostanie odpowiednio pobudzona, pełznie z głębi nerwów na powierzchnię skóry. Najczęściej jest to granica wargi, gdzie najpierw daje o sobie znać pękając i tak jakby pobolewając. Potem z kolei eksploduje maleńkimi, nabrzmiałymi, wiecie, takimi cieknącymi delikatnie pęcherzykami, do tego jeszcze swędzącymi i bolesnymi, a dopiero później zamienia się w tak zwany strupek, który oczywiście po kilku następnych dniach znika czy też zanika. No cóż, jak dobrze pójdzie oczywiście, nie pozostawi blizny, ale czasami zdarza się tak, że niestety pozostają jakieś ślady. Powstające w ogóle na wardze, wiecie, pęcherzyki wypełnione są taką treścią surowiczą, a następnie wydzieliną ropną, która z kolei, jak wcześniej wspomniałam, zamienia się w strupek. Zanim pojawia się takie bolesne, pęcherzykowate, jakby to powiedzieć, odczuwalne coś, może być również wyczuwalne w tym miejscu, wiecie, takie mrowienie, pieczenie oraz powiedziałabym swędzenie i taki lekki ból, więc można się domyśleć, że już coś jest nie halo. Objawy w ogóle dotyczące skóry i błon śluzowych są do siebie, no powiedziałabym, bardzo podobne i nierzadko w przebiegu opryszczki u zarażonego dochodzi do powiększenia oczywiście jego węzłów chłonnych i to wiele razy. Nieco rzadziej obserwuje się występowanie takiej opryszczki narządów płciowych i zakażenie może być tak zwane wtedy pierwotne oraz wtórne. Zakażenie, wiecie, pierwotne charakteryzuje się z reguły ciężkim przebiegiem i do takiego zakażenia dochodzi najczęściej po kontakcie właśnie seksualnym z bezobjawowym oczywiście nosicielem. Po okresie wylęgania zakażenia, to jest tak mniej więcej taki okres 3 do 7 dni, u kobiet oraz mężczyzn pojawiają się objawy ogólne w postaci bólu głowy, wysokiej temperatury, bólów mięśni na przykład. U mężczyzn wykwity skórne w formie pęcherzyków lokalizują się na pręciu lub rzadko na wewnętrznej części ud lub oczywiście mosznie. Z kolei u kobiet pęcherzyki rozwijają się, słuchajcie, na wargach sromowych, w pochwie, kroczu, a nawet szyjce macicy. I zdarza się, że występują również w innych symptomach, takich jak na przykład wydzielina śluzowa z cewki moczowej lub pochwy, czy powiększenie na przykład więzów chłonnych pachwinowych. W zakażeniu pierwotnym może dojść, słuchajcie, do zaburzeń, oczywiście jeszcze w oddawaniu moczu, to tak na marginesie. Objawy generalnie zakażenia opryszczką pojawiają się od pierwszego do nawet 26 dnia od kontaktu z osobą po prostu, która zaraziła nas. Jednak okres ten zazwyczaj wynosi około, słuchajcie, tak mniej więcej w literaturze piszą, że 7 dni.
Najczęściej jeszcze opryszczka jest zaraźliwa w ogóle w fazie tak zwanej czynnej, czyli wtedy, gdy w okolicy wargi pojawiają się wykwity w formie pęcherzyków takich napełnionych płynem. I wtedy możecie być pewni, że to jest taki najgorszy moment do zarażania. To w nim znajdują się bowiem właśnie te wirusy, które później są przekazywane, czy też zarażamy nimi. Gdy ranka z kolei zaschnie, strupek traci tę największą tak jakby moc po prostu zarażania, mówiąc krótko. Warto też pamiętać, że objawy opryszczki mogą powracać na skutek oczywiście oddziaływań czynników, słuchajcie, zewnętrznych w postaci jak miesiączka, wyziębienie waszego organizmu, stres oksydacyjny, osłabienie ogólnego organizmu, usunięcie nawet zęba na przykład, jakieś przemęczenie, niedożywienie wasze, ekspozycja na przykład na silne promienie słoneczne i tutaj też podkreślam, często zdarzają się takie wykwity w postaci opryszczek. Są również powikłania po opryszczkach. Taki epizod opryszczki trwa w ogóle od 4 do 10 dni, kochani. Wydaje się w ogóle, że zdarzają się gorsze rzeczy niż oczywiście kilka krostek na wardze przez tydzień i oczywiście tak jest, ale mimo niskiej szkodliwości zdrowotnej, jakby tu powiedzieć, ze społeczną trochę jest gorzej, bo wirus przenosi się, słuchajcie, bardzo szybko i nie można wirusa HSV1 po prostu lekceważyć. To tak ode mnie. Przede wszystkim trzeba, słuchajcie, uważać, żeby nie przetransportować go z wargi do na przykład oka, bo to grozi zapaleniem rogówki, jeśli nie wiecie, a nawet jej owrzodzeniem, co może się oczywiście zakończyć utratą wzroku. Nie chcę tutaj nikogo straszyć. O ile więc kobieta nie musi wyrzucać szminek, których używała wcześniej z powodu wykwitu czy też opryszczki, bo wirusem zarażona jest tak czy siak. O tyle oko osoby na przykład zarażonej jest czyste i należy zadbać, by takie po prostu pozostało. Najlepiej więc po każdym kontakcie palców z wykwitem opryszczki starannie po prostu umyć ręce, kochani. Aby przyspieszyć w ogóle gojenie się opryszczki, należy zastosować na przykład serum regenerujące Cannadent, jeśli słyszeliście o czymś takim. I zawarte w nim bowiem goździki, olejek zdaje się konopny i wyciąg z jodły syberyjskiej przyspiesza bardzo gojenie oraz działa, słuchajcie, przeciwbólowo i antybakteryjnie, więc myślę, że warto to wiedzieć. Bardzo rzadko, ale jednak zdarza się, że po drodze do wargi wirus tak jakby wyruszający ze zwojów nerwowych zbłądzi w kierunku waszej głowy. Może wywołać oczywiście zapalenie opon mózgowo-rdzeniowych albo zapalenie mózgu. To już nie są żarty. Bardzo trudne Do wyleczenia są niestety te przypadłości. A nawet gdy zostanie wyleczony, pozostawia przykre konsekwencje neurologiczne, o czym muszę powiedzieć. Objawy mogą, kochani, przypominać tak zwaną wykluczającą grypę, tak jakby. Zatem trzeba pamiętać, że strzeżonego Pan Bóg strzeże. Nie tylko ze względu oczywiście na powikłania, ale także częste nawroty warto wykonać wysyłkowe różnego rodzaju badania na zakażenie wirusem, na przykład opryszczki, które są dostępne w różnych, kochani, laboratoriach i można się tym bliżej zainteresować i poczytać więcej, kochani, na internecie. Jeśli chodzi o opryszczkę u dzieci, najbardziej skomplikowane formy, słuchajcie, przebiegu opryszczki, szczególnie narażone są dzieci i osoby z obniżoną odpornością, bardzo słabym układem immunologicznym. I u dzieci trzeba wiedzieć, u których zakażenie wirusem następuje zwykle przed kończeniem tak jakby 5. roku życia i opryszczka może manifestować się w postaci zapalenia jamy ustnej. No cóż, w niebezpieczeństwie są też noworodki, których matki oczywiście nie chorowały na opryszczkę i w związku z tym nie przekazały im przeciwciał. Takie maleństwa trzeba szczególnie chronić przed chorującymi na opryszczkę ludźmi. Z kolei u osób z niską odpornością wirus zaatakować może narządy wewnętrzne, słuchajcie, i przejawić się również w formie rozległych owrzodzeń na całym ciele, więc tutaj jest uwaga. I gdy w perspektywie ma się zapalenie w ogóle mózgu, krostki nad wargą rzeczywiście jawią się w nieco jaśniejszym świetle niż można by powiedzieć do tej pory i może to jest metoda na oswojenie znienawidzonej opryszczki, ale zawsze, słuchajcie, jakkolwiek skuteczne by nie były jednak leczenia czy też oswojenia, trzeba wiedzieć, co zrobić, żeby po prostu się jej pozbyć i często pacjenci nie zgłaszają się z opryszczką niestety do lekarza, zadając sobie pytanie, co na opryszczkę i zdając się na oczywiście dostępne w aptekach preparaty bez recepty, kombinują tak zwane samodzielne leczenie. Zapraszam, kochani, do drugiej części. Dopowiem jeszcze może kilka ciekawostek związanych właśnie z opryszczką i z tym wirusem, który często niestety atakuje naszą całą populację i tu nie ma wyjątków. Do usłyszenia, kochani, cześć.